Przyjaźń polsko-amerykańska z całą pewnością na przestrzeni 7 lat mojej prezydentury jest silniejsza niż kiedykolwiek. Musimy uratować Ukrainę. Wszyscy doskonale sobie zdajemy z tego sprawę, że wszystkie ręce na pokład. Ukrainie trzeba pomóc i musimy w tym zakresie zachować jedność, musimy w tym zakresie być razem w Sojuszu Północnoatlantyckim, zachowując solidarność, mówiąc absolutnie jednym głosem.